Biało-zielona przyszłość z Lotosem.
Na takim stadionie to jeszcze nigdy nie graliśmy.
Wyśmienita murawa.
Młodych zawodników naprawdę porywa wielka ambicja.
Trzeba walczyć do końca!
Trzeba mieć wielką determinację, presja była, ale udało nam się przezwyciężyć.
I każdy ma wierzyć w samego siebie.
To był bardzo ciężki mecz, było bardzo zacięty przeciwnik.
I każdy z nich marzy, żeby gdzieś tam w tej ekstraklasie zadebiutować.
Będzie co wspominać.
To widać tutaj tą, to współzawodnictwo, tą konkurencję. Oni grają po to, żeby wygrać. To tak samo jak my w biznesie. Pracujemy po to, żeby osiągać lepsze wyniki w stosunku do konkurencji krajowej i zagranicznej. I dzieje się to na normalnych warunkach w oparciu o reguły rynku. Tak samo tutaj dzieje się w oparciu o reguły sportowe tej rywalizacji prawdziwej sportowej, więc myślę, że przeżywamy to razem i ja też.
Cieszę się, że ten program właściwie obejmuje całe Pomorze i nie tylko, bo przecież drużyna z Elbląga też przyjechała. Niech wygra najlepszy. Poziom jest bardzo wysoki, to już widzę po tych kilku minutach pierwszych e, tych meczów. Świetna technika, świetne przygotowanie taktyczne, fantastyczne mecze. Czego chcieć więcej?
Zagraj! Zagraj! Jedź, Doria!
Po pierwsze jest chęć do piłki, technik, ale najważniejsze jest mentalność. I to jest w dzisiejszym czasie duży problem, bo za dużo inne rzeczy są dla małych dzieci. E, e, jak my byliśmy piętnaście i dziecko teraz piętnaście, to jest bardzo duża różnica. Teraz są tyle możliwości przez ten komputer, ten telefony. Bardzo ważny element jest w dzisiejszy czas mentalność. Ale najważniejsze i najlepsze z piłkarzy, takie jak Ronaldo, albo patrz jak w Holandii, ja znam bardzo dobrze Van Persie, to nie, nie wystarczy talent, nie wystarczy mentalność, to jest bardzo mocno ostra praca.
Bo piłka nożna to jest taki nieobliczalny sport, zawsze może się wszystko zmienić w każdej chwili. No i kochamy piłkę nożną po prostu.
Duża szkoła życia też dla tych dzieciaków, bo one oprócz tego, że chodzą do szkoły, muszą jeszcze zdążyć na trening, przygotować się do tego treningu, także no czapki z głów.
Daliśmy z siebie wszystko, ale y, treningi wszystkie, które y, mieliśmy w tygodniu, w miesiącu, w roku się opłaciły i wygraliśmy.
Program na dzisiaj tak naprawdę wchodzi w fazę e, bardzo profesjonalnego szkolenia. E, stworzyliśmy te czternaście ośrodków i tą poprzeczkę oczywiście stawiamy wysoko, natomiast pamiętajmy, że to wymaga dużo czasu, dużo determinacji, no i iluś tych zawodników musi się przewinąć, żeby znaleźć następne gwiazdy futbolu. Ale ja im wszystkim tego życzę, żeby z czasem e, grali po prostu w wymarzonym klubie, żeby mieli e, wspaniałe umiejętności.
Biało-zielona przyszłość z Lotosem.